Dzień dobry, witamy Państwa w pracowni kosmetycznej w szkole w Giebułtowie. Dziś żyjemy w takich czasach, że ludzie dbają o siebie, dbają o swoje zdrowie, również o urodę. Jest to elementem życia codziennego. Wychodząc naprzeciw z jednej strony rynkowi pracy, a z drugiej strony naprzeciw oczekiwaniom i zainteresowaniom młodzieży, społeczeństwa, utworzyliśmy kierunek z działu kosmetologii, wykonywanie zabiegów kosmetycznych. Mamy bardzo dobrze i profesjonalnie wyposażoną pracownię kosmetyczną. Nawet zaryzykowałabym stwierdzenie, że jest to jedna z lepiej wyposażonych pracowni w Małopolsce. Posiadamy fotele kosmetyczne, łóżka do masażu, kosmetyki profesjonalnych firm, mamy wiele urządzeń do zabiegów fizykalnych, lampy, laser, urządzenia do liposukcji. Także bardzo wiele tych urządzeń tutaj się znajduje, bardzo profesjonalnych. Także bardzo zapraszamy Państwa tutaj do naszej szkoły. Kierunek jest bezpłatny. Jeśli ktoś interesuje się zdrowiem, ale również szeroko rozumianą urodą, chce z jednej strony zdobyć zawód, a z drugiej strony no, rozwinąć może swoje zainteresowania w kierunku właśnie makijażu, dbania o cerę czy masażu, to myślę, że tutaj wszystko to znajdzie. Także bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.